Warto wiedzieć, że czasem to właśnie te najbardziej nieoczekiwane połączenia okazują się najciekawsze. I dzisiaj mamy dokładnie taki przypadek. Weźmiemy na tapet dziewczynę, idolkę i, co kluczowe, siłę spojrzenia, która je obie łączy. Zobaczmy, dokąd nas to zaprowadzi. No bo tak, zastanówmy się, co właściwie może łączyć XVII-wieczny holenderski obraz z XIX-wieczną polską powieścią? Na pierwszy rzut oka absolutnie nic. A jednak to właśnie to pytanie okaże się kluczem do całej naszej dzisiejszej analizy.
Mamy więc z jednej strony ten ponadczasowy, ikoniczny obraz Jana Vermeera Dziewczyna z perłą, a z drugiej monumentalną polską powieść Lalkę Bolesława Prusa. Dwa różne światy, dwa różne media. A co je spaja? No właśnie, jeden, ale za to niezwykle fascynujący wspólny wątek.
I oto on, ten wspólny mianownik. Chodzi o sytuację, w której kobieta, czy to w sztuce, czy w literaturze, przestaje być tak naprawdę postrzegana jako człowiek z krwi i kości. Zamiast tego staje się, no właśnie, projekcją, ekranem, na który rzutowane są cudze marzenia i wyobrażenia. To jest ta idea, która połączy nam te dwa, wydawałoby się, odległe światy.
No dobrze, to zacznijmy od dziewczyny w ramie. Wejdźmy w świat arcydzieła Vermeera, żeby zrozumieć, gdzie tak naprawdę leży jego siła i ta cała tajemnica.
Tutaj kluczowe jest jedno słowo – tronie. Bo co bardzo ważne, obraz Vermeera to nie jest formalny portret jakiejś konkretnej osoby. To jest coś innego. To studium twarzy, charakteru, ekspresji. A przede wszystkim to jest studium światła. I to zmienia absolutnie wszystko.
I właśnie dlatego ta dziewczyna z obrazu jest i pozostaje taką wielką tajemnicą. Nie mamy pojęcia, jak ma na imię, nie znamy jej historii. Jest po prostu zagadką. Zagadką, która, co tu dużo mówić, fascynuje ludzi na całym świecie od setek lat.
Przez to stała się takim, no, idealnym płótnem dla naszej wyobraźni. Pomyślmy o tym, nie ma imienia, nie ma przeszłości. Po prostu istnieje, zawieszona w tym jednym uchwyconym momencie. A to jej tajemnicze spojrzenie? Ono wręcz prosi, żeby dopisać do niej jakąś historię. A co najlepsze, nawet ta słynna perła być może jest tylko iluzją, genialną grą światła i farby mistrza.
Dobra, to teraz przeskoczymy do świata literatury. Czas na idolkę na piedestale. Przed nami nie kto inny jak Izabela Łęcka z Lalki Bolesława Prusa.
W tej powieści mamy Stanisława Wokulskiego, który, no cóż, zupełnie nie postrzega Izabeli Łęckiej jako prawdziwej osoby. Dla niego ona jest czymś więcej, jest ideałem, jest aniołem, ucieleśnieniem doskonałości. Tak naprawdę jest konstruktem jego własnej wyobraźni.
Wokulski patrzy i widzi anioła. Całą swoją uwagę skupia na jej arystokratycznej elegancji, na harmonijnych rysach twarzy. I co robi? Rzutuje na nią wszystkie swoje marzenia, wszystkie swoje pragnienia.
A jej prawdziwa osobowość? Cóż, ona jest w tym wszystkim kompletnie ignorowana. Liczy się tylko ten wyidealizowany obraz. I to wszystko nieuchronnie prowadzi nas do jednego. Do momentu, w którym to piękne marzenie musi się rozpaść. Bo co się dzieje, kiedy taka wielka iluzja w końcu zderza się z twardą, brutalną rzeczywistością?
Spójrzmy na te dwie iluzje obok siebie. Perła u Vermeera to jest efekt światła, taka malarska sztuczka, która tworzy idealny wizerunek. A Izabela u Wokulskiego to z kolei jest efekt miłości, to jest psychologiczna projekcja, która tworzy idealną postać. Ale w obu przypadkach sedno jest to samo. Mamy do czynienia z konstruktem, a nie z rzeczywistością.
Można powiedzieć, że miłość Wokulskiego działa trochę jak światło u Vermeera. Z jednej strony pięknie rozświetla obiekt uwielbienia, nadaje mu blasku, czyni go wyjątkowym, ale z drugiej strony ta sama miłość oślepia obserwatora i kompletnie uniemożliwia mu dostrzeżenie prawdy.
No i to po prostu musiało doprowadzić do katastrofy. Zobaczmy tę sekwencję. Najpierw Wokulski niemal modli się do swojego wyidealizowanego obrazu Izabeli. Później przychodzi szok. Odkrywa, że ta prawdziwa Izabela jest płytka, egoistyczna, skupiona tylko na sobie. A na końcu, no cóż, to potężne zderzenie jego marzenia z prawdą prowadzi go prosto do głębokiego kryzysu i totalnego załamania.
Ale popatrzmy na to jeszcze z innej strony. Jakie są konsekwencje bycia taką ikoną? Jaka jest właściwie cena tego, że jest się uwięzionym w cudzym spojrzeniu? Jest takie zdanie, które idealnie to podsumowuje. Kobietę można zamknąć w ramie obrazu lub wyobrażenia. I to jest właśnie to. Zostaje po prostu uwięziona, w pewnym sensie pozbawiona własnej, prawdziwej tożsamości.
Bo w ostatecznym rozrachunku, i to jest sedno sprawy, zarówno dziewczyna z obrazu Vermeera, jak i bohaterka powieści Prusa nie są definiowane przez to, kim naprawdę są. Definiuje je to, jak widzi je mężczyzna, czy to artysta, czy zakochany do szaleństwa bohater.
I to wszystko prowadzi nas do ostatniego, myślę, że dość prowokującego pytania. Kiedy patrzymy na innych ludzi, to czy na pewno widzimy drugą osobę, czy może jednak patrzymy na taką perłę, którą sami sobie stworzyliśmy we własnej wyobraźni? To jest coś, nad czym naprawdę warto się przez chwilę zastanowić.